Witajcie w kolejnym odcineczku z serii Renowacja krzesła profesora Hałasa. Ten odcineczek traktuje o naprawie deski siedziska. Widzicie, tutaj są takie specjalne oczka na śruby, które trzymają siedzisko. To prawdopodobnie było u jakiegoś tapicera partacza, który to wziął i spartolił. Tutaj nie chciało mu wejść, więc wziął i rozwiercił tu taką wielką, zrobił, nie będę mówił co. <clears throat> Więc żeby to siedzisko się trzymało porządnie, to musiałem to po prostu zakleić. Dorobiłem tutaj taką kawałeczek takiej sklejeczki, tak jak tutaj mam ze śmietnika coś, pudełeczko jakieś było. Wziąłem to ze śmietnika, wyciąłem to, dorobiłem. Teraz tutaj sztukowuję tą zaślepeczkę. Taką właśnie zaślepiam tą dziurkę. Jak to się ładnie sklei, widzicie, jak ładnie pasuje, to się ładnie sklei, to w następnej kolejności właśnie z tej resztki sklejeczki odetnę taki cieniutki paseczek i jeszcze tu na wierzch przykleję to. To musi być równo ładnie, z tej strony musi być równo ładnie zrobione, bo tu się opiera właśnie na krześle i jak to będzie gdzieś tam za wysoko czy coś, to nie będzie pasowało dobrze. Z tej strony może troszkę wystawać, bo tu można ewentualnie śrubę tą taką ustalającą, trzymającą to siedzisko troszkę wykręcić milimetr do góry i będzie ładnie pasować. Także to trzeba właśnie też czasami takie rzeczy robić. W ten sposób można to zrobić, tak jak ja zrobiłem, żeby to się ładnie trzymało. Także zapraszam do subskrybowania. Widzicie, wszystko robię tutaj, opisuję dokładnie tak jak napotykam różne sytuacje i problemy podczas renowacji, tak żeby to było zrobione porządnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.